Cześć, witajcie. 10 czerwca, Lobo. Bardzo pięknie kwitło, bardzo ładnie zawiązało i bardzo dużo się sypie i różnicuje. Widzicie? Nie było nic przerzedzane, jak się będziecie pytać, czy było przerzedzane, czy nie. Nic nie przerzedzałem, ale to się ładnie sypie. Widać zresztą, które zostaje, a które będzie za chwilę na ziemi. Jeszcze wieje wiatr, to pomaga. I się tak ładnie sypie. Patrzmy pod drzewa. I tak to wygląda pod drzewami. Choć w tym sezonie nie ma co narzekać. Byle dotrwało w tej jakości do zbiorów. Pozdrawiam.